Prawda jest taka. Dobra. Prawda jest taka, że co by się nie działo, to i tak na końcu bym Dawidowi pomógł. Tak jak on mi. Nieważne, jakimi byśmy się wyzywali w internecie, i tak byśmy sobie pomogli. I wiesz, sytuacja wygląda następująco, że te kurwa odklejone trzynastolatki będą robiły wszystko. Mam jedno. Yy, będą robiły wszystko, żeby kurwa jednego i drugiego streamera skłócić. I najgorsze w tym wszystkim jest to, że oni sobie nie zdają sprawy, że my wyłączymy komputer, wyłączymy live'a, nie? I jedziemy kurwa na maka. Oni, oni se, oni se nie zdawają z tego sprawy trochę, że my mamy coś więcej jeszcze do zaoferowania niż tylko, niż tylko G T A R P. Oni, oni nie potrafią tego pojąć.